Proszę Państwa, a teraz z lewego narożnika kto się pojawił? Michał Alfibra Piorun, pełniący obowiązki Robert Głuszak! Również z lewego narożnika Grzegorz Rochej Stolarski! Spokojnie, panowie, spokojnie. Są gdzieś liderki z tyłu, tak? Ciasno się robi, ale w tym przypadku im ciaśniej, im potniej, tym lepiej. Im więcej krwi, im więcej mięsa. Proszę Państwa, w skrócie, co to jest limeryk? Jest rymowaną anegdotką i proponuję, aby przy tym pozostać. Proszę Państwa, walka będzie trudna, walka będzie ciężka. Uwaga, zaczynamy. Panowie, orzełek czy reszka? Orzełek. Zaczyna orzełek. Runda pierwsza!
Hola, hola. Raz, raz, nie, hola, hola. Potrzebna jest rozgrzewka, nie? <clears throat> Jakże najlepszą rozgrzewką dla poety, naszym zdaniem, tu się, Marku, zgodzisz, jest wódka albo kobieta, a że scena pod latarnią jest bezpośrednią emanacją, tu się Robert zgodzi, bezalkoholowej uczty z piosenką nieobojętną, to zostaje nam kobieta. Może ja zacznę. Pewna Sylwia, będąc mimem, ciało chciała mieć jak linę. Katowała przeto członki, żeby były jak postronki, robiąc przy tym dziwną minę.
Na portowej ulicy orany, cały asfalt jest poorany. A to Sylwia na rolkach jeździła i o kamień się zawadziła. Samochodem ją ciągnął kochany.
Pewną Sylwię w obejściu niezwykle powabną wstawili na listę w wyborach na radną. Choć nie bardzo chciała, wybory wygrała. Teraz niech się martwią o sesję poranną.
W głosowaniu została wybrana, w Radzie Miasta siedzi skubana. Z przystojniakiem tam jest na dyżurze, informacją po koncercie służy.
Nieodzowny, kolejny nieodzowny atrybut poety papieros. Zaczynaj.
Gdym wiódł życie człeka beztroskiego, poznałem w oazie Marka Sochackiego. Gość to spokojny, lecz nie zaczynaj z nim wojny, bo siłę on ma Kołeckiego.
Występując nieraz na przeglądach, galach, grywał na gitarze również siostrom Gałach. A że lubił w górze, wbrew tabulaturze, harmonia z siostrami bywała w opałach.
Panowie, powstawszy ze spania, rozpoczęli manewr cofania. Basista Piotr tak tym kierował, że grubcio tył auta skasował. Stworzeni są oni do grania.
Mam odpowiedź, spoko, spoko. Pewien wynalazca, żal mi jest człeczyny, twierdził, nie pojedzie Wartburg bez benzyny. Czemu przeczył Marek, ściskając lewarek, starczy do Passata przypiąć kawał liny.
Dla Otylii czym pływanie, dla Marka to grzybobranie. Chciał mnie zabrać, niech powie, przypomniał se w Opatowie.
Byłem z nim na grzybach raz. Wypatrzył z 500 metrów.
Ja chciałem być.
Dalej, dalej.
Dobra, jedziemy.
Jedziesz.
No. Czując niesmak w ustach pewien poliglota, rzekł: ich habe kaca, pomóż ci, mein Gota. Czemu? Lecz mu pomógł. Nie. Chwila. Jest! Niesmak minął jemu dzięki Sochackiemu, który miał w apteczce miętowego kota.
Bart Marek kiedyś w zimie ogłosił święto w Cegdimie. Nie będzie nikt potępiony, gdy zje mu serek topiony. Nie zapadnie nam na bulimię.
Żalił mu się kiedyś pan Marek Harańczyk, że niby to ładne, lecz się nie da tańczyć. Lecz cóż to dla niego, rzekł, voila, kolego. Tym sposobem mamy sandomierski walczyk.
Runda ostatnia.
Orlęcie prosto w serce.
Gruby teatru jest też geniuszem. Spektakle pisze on z animuszem. Kiedyś z zespołem wystąpić mieli, lecz rekwizytów zabrać zapomnieli.
Hola, hola, regulamin piąty wers.
Wypije za to kompotu z suszem.
Jest pewien z brodą pan w Sandomierzu, co głową buja nie tylko w kołnierzu. Zapewne dlatego tak wiele ładnego pisze ów z brodą pan w Sandomierzu.
Siedźcie, siedźcie.
To jest wyjątkowy konkurs, tutaj zwycięzcą, ustalony był już wcześniej, jest podmiot liryczny. Marku, pokaż. Są trzy takie na świecie. Chciałem ci powiedzieć tylko jedną rzecz jeszcze, Marek.
Czekaj, zobaczę na rozmiar.
No.
7XL.
Twój. Jeszcze jedną rzecz tylko chciałem ci powiedzieć, bardzo ważną.
Masz głos.
Bierz na lewą stronę w temperaturze do 40 stopni.